Dzień doberek. Witam wszystkich. Poniedziałek, poniedziałeczek, poniedziałunio. Wyjeżdżam właśnie do Aschaffenburga po wózeczki widłowe. A tu, panie, ciężko, nieodśnieżone, na pusto. Fura nie chce jechać. Także zima zaskoczyła drogowców. Tu to ten kawałek jeszcze jest coś odśnieżony, ale tam wcześniej to już w ogóle, kurczę, zero. Nawet nie szedłem już chodnikiem dzisiaj, tylko po śladach wyjeżdżonych przez samochody z samego rana, kurczę. No, także kiepsko. Ale to się nie utrzyma pewnie nawet jednego dnia. Cały czas co prawda śnieg sypie, ale ma być w dzień na plusie. Więc wątpię, żeby to leżało, aczkolwiek ten poranek ciężki. Panie, drift! Trzeba driftem, bo po śniegu, kurwa, szybciej jedziesz niż oni, kurwa, po tym odśnieżonym pasie. No niestety, ale kontra cały czas idzie pięknie, ale tu jak się wyjeżdża, to się leci normalnie, kurczę. Proszę. Już sobie można spokojnie 8 zł przynajmniej lecieć. Z głową oczywiście, bo tam rzuca, kurde, po tym nieodśnieżonym. Ale tutaj to można lecieć normalnie. Nie umieją ludzie jeździć, niestety. Poza tym nie mają opon takich jak trzeba, bo całoroczne, panie, one się dobrze na śniegu sprawują. <laughs> Tak, tak, oczywiście. Oczywiście. Ach, znowu na lewy. Troszkę pomiota jak szatanem. Troszkę pomiota. No źle się tak jedzie, kurde, tym pasem, no ale nie będę z nimi jechał. To jest dramat. Troszkę niektórzy to rozjeżdżają, ale tamtym pasem można dużo szybciej jechać. Tu jest troszkę bardziej wymagające.
No niestety. O, troszkę asfaltu było, jak złapał przyczepności. Bardziej do lewej, do lewej. Idziesz, gaz w podłogę, gaz w podłogę, nie odpuszczać i wyciągasz go <laughs> pięknie. I wyciągasz go, idziesz jak dzik. O, tu już ten kawałek ładnie odśnieżony, kurde, nie? Ale zobaczcie, kurde, cały czas kontrola trakcji pracuje przy 75, kółeczka pięknie chodzą, pięknie, pięknie, czuję, jak bokiem idzie, kurde, ładnie, ach. Kierowcy. Ale zapytaj się ich, czy są dobrymi kierowcami. Tak, tak, dlatego jeżdżą 30 bezpiecznie, śniegu pół metra na dachu. Aj, aj, aj. Co tu się dzieje? Coś tu robią. Trochę zwolnimy, bo... A to pług jedzie, panie szanowny, pług jedzie. Ziomuś, biorę cię tu. Cyk. Za pługiem wszyscy jadą. Ja pierdolę, ludzie! Kurwa, to jest jakiś dramat, no. 8,6 na budziku i idę jak Ben Johnson, kurwa, na setkę. Fajna zabawa, bo miota jak szatanem. Można se pokontrować trochę. Nigdy wtedy nie odpuszczać, nigdy. O, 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 widzisz, złapał trochę gaz, gaz, kontra, idziesz, idziesz, a kurde, idziesz i 9 zł na budziku, widziałeś? Przyspieszasz i wyciągasz. Zero paniki, ba, zabawa, zabawa od samego rana. Kurde, panie, taka autostrada dla mnie, kurde, pusta cała, ach! Coś pięknego. Szkoda, że już za 3 kilometry muszę zjeżdżać. A później jak se wyjadę, już nie będzie takiej drogi. Nie będzie, nie pobawię się. Podśnieżają, posypią i roztopią. <laughs> No. Marcin, nie bądź miętki. Musisz być twardy. Jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Zaraz zaświecimy długimi. Dzyn, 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 dzyn. Normalna, odśnieżona droga, panie szanowny. Dobra, tu już trzeba mocno zwolnić. Mocno zwolnić, bo jest zjazd.
Zjedź w prawo. Za 800 metrów skręć w lewo.
Nie ma fisiowania na zjeździe.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Tak. Za 200 metrów skręć w lewo. Czyli dojeżdżamy. Na szóstą mam termin, pokazuję 5:54, ale to będzie dłużej, bo tu teraz ofiary, jak się zjedzie, kurde, na lądówkę będą jechać bardzo, ale to bardzo powoli. Ech, panie.
Skręć w lewo.
Się tylko gdzieś nie zatrzymał, bo na pusto jadę, kurde, to już się koła kręcą. Niestety. Kolejny zjazd.
Zjedź w prawo. Za 400 metrów skręć w lewo.
Jechać panowie, bo tu lekka góreczka.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Tak, zatrzymują się, lekka góreczka i ja wiem, z tym ruszaniem, kurde, na pusto to jest masakra. Lekka górka i problem, panie szanowny. Ale nic nie trzeba blokować. Można lecieć. Kurde, 5:56, zostało mi 4 minuty, kilometr z hakiem. No, punktualnie, normalnie, punktualnie.
Na wjeździe do firmy zakopał się gość, nie mogę ja wjechać. Bramka się kurwa jedna nie otwiera. Ja pierdolę, co za kurwa porażka. Najlepiej, bo im mówię, czego nie odśnieżyli, bo to nie jest ich. To należy kurwa do normalnych dróg. Aha, to nie mógł wyjechać kurwa pług i odśnieżyć, żeby było wjechać, bo to nie jest ich, ale chuj, teraz mają całą firmę zablokowaną i kurwa z jednej i z drugiej strony nie mogą ciężarówki ani wjechać, ani wyjechać. Brawo. Brawo. Logika kurwa niemiecka. Jeszcze następny idiota tu wjeżdża. Ja pierdolę. Człowieku. Gdzie kurwa jedziesz, durniu? Wjechałem. W końcu przyszli, posypali, trochę łopatą odkopali i po 48 minutach walki wjechałem. <laughs> Ja pierdolę, ale powiedzcie mi, czy to nie jest głupota. Oni nie odśnieżą przed wjazdem, bo to jest kurwa droga publiczna. Ja pierdolę, co za idioci kurwa, nie? Dobra, teraz trzeba gdzieś tu stanąć i iść się zameldować. Stanę tu. Idę się meldować, panie szanowny. Wyjazd. Przyjechałem o 6. Wjechałem przed 7. Normalnie tu dwa wózki ładowali do kontenera. Dwa. A już jest kurde 10:22. Na 11:01 według nawigacji mam być na miejscu we Frankfurcie. Także zobaczymy. Już jest na drogach trochę lepiej. Troszkę, o! Widzicie? Jedzie traktor do odśnieżania. Jak mu kółka z przodu się ślizgają, kurde. Zgarnia i posypuje, zgarnia i posypuje. I tak przejedzie co pół godziny i zgarnie to, co sól, kurde, rozpuści. Poza tym temperatura jest dodatnia, niedużo, więc to się powoli będzie topiło.
Tak, przyjechałem. Byłem już po drugą turę. Słuchajcie, wchodzę, a tam stoją, mówią, nie, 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 niedaleko, bo warunki są, jak się stanie, to później do domu, to ciężko gdzieś wjechać, niepodśnieżone. I płaczą. A słyszałem, jak on mówi, że zostały już tylko takie krótkie tu na miejscu, kurde, i nie wysyłają nigdzie przez to, że ten. A ja wtedy wchodzę i mówię, ja się nie boję nigdzie, mnie możesz nawet do lasu wysłać, wszędzie wjadę, kurde, jestem zawodowy kierowca, nie? <laughs> Jak się kurwa na mnie wszyscy popatrzyli, mówię, dawaj, on już ci tam wysłałem, nie? Patrzę się, dobra jest, na miejscu wszystko. <laughs> O kurwa, jakie płaczki. O ja pierdyle. No, śmiechy śmiechami, ale kurwa gdzieś do lasu <laughs> wjechać teraz, kurwa, to żadna kurwa przyjemność, nie? Na wyposażeniu każdej ciężarówki powinny być łańcuchy. Ja nie mam. Ja nie mam. I to kurwa najlepsze, że to wcale nie jest jakaś droga rzecz. Ani nic skomplikowanego w zakładaniu, no ale nie ma. A tak rano by się przydały, kurde, a nie na płaskim się kurwa człowiek zakopie, bo trochę śniegu, kurde. Niestety, niestety. Dobra, wjeżdżamy, zostawiam kontener, jadę na Schmickstrasse, a więc Contargo Ost. Wziąć kontener, muszę tylko zobaczyć, czy to pełny, czy pusty. Na Ost pełny, czy pusty? Pusty. Jadę na załadunek. Dobra, hamuj, hamuj, chłopie, <laughs> bo pojedziesz prosto i nikt cię stamtąd już tu prędko nie wyciągnie. Taka sytuacja. Najlepsze, bo mam pole 8, tylko pytanie, czy to widać. Dobra, podjedziemy tu, gdzie stoi dźwig. Oddam i jadę na Schmickstrasse, kurde. Po kontenerek. Kontenerek pięknie pobrany. Dawać mi tu kwiteczek. I ogień 20 minut, kurde.
Będę się zameldować. Jesteśmy w Volkswagenie. Volkswagen. Rampa 7. Będziemy cofać pod rampę 7. Wszędzie odśnieżają. Wszędzie odśnieżają. O, panie, drzwi mi się kuźwa. A to od tej strony to ciul. Od tej strony to tam ciul. By się całkiem nie otworzyły. Gdzie te odboje są? Okej. Chyba się na samym środku tych... No i teraz nic nie widzę. Niestety trzeba ich zamknąć. A, mamma mia. O, mamma mia, mamma mia, mamma mia, let you go. O, bardziej do środka. Bardziej do środka, panie. A zobaczymy, czy tak będzie. Dalej tych odboi nie widać, kurde. Obczaić.
Z tego co widzę, powinno być. Będzie. Będzie. To nic. Czekamy, aż załadują. Ogrzewanko i młoteczki. Wyjazd! Powiem wam, że to jest kurwa tragedia tutaj. Z papierami, kurde, trzeba czekać. Ładowali to długo. Ja pierdzielę, jak oni się tu pierdzielili z tym. Teraz mam jeszcze, że na wagę mam jechać, kurde, ale dzwonię, kurwa, ja nie wiem, po co mam jechać na tą wagę, jak ten. Jak ani ja wcześniej na tej wadze, kuźwa, nie byłem, to kurwa, jak auto nie było ważone, to po chuj teraz mam jechać na tą wagę, kurwa. Co za bzdury. Masakra. No nic. Dzwonię, kurde, ale nikt nie odbiera. Zobaczymy. Dobra, na wagę. Numeru nie było, zadzwoniłem. 4 numery już były wykorzystane. Ten kurde dopiero, ja pierdzielę. To jest jakaś kurde masakra. Jak to wszystko funkcjonuje. Okej. Stoi na wadze. Mogę iść. Dobra, z wagi już wyjeżdżam. Jadę zdać kontener, zapytać się, czy pobrać jeszcze coś. I gdzie tu kurwa wyjazd jest? Tu w lewo musi być. Tam prosto śladów nie ma. Pam, param, pam. Tak. I w prawo. W lewo nie chcę jechać, bo tam teraz ciulowy wyjazd jest. A tu jeszcze auta poparkowane, panie, zajebiście, kurwa, są poparkowane. Na styk, ja pierdolę, jak oni parkują to samochody.
Wjeżdżamy zdać kontener. Nic nie pobieram na jutro, nic nie ma dla mnie, tak mi powiedział. I papier to dam im raczej, kurde, jutro do tego. Chyba że teraz będę widział, że jest biuro. Jeszcze w biurze, że ktoś jest, to im zaniosę i tyle. Wyjeżdżam, kontener zdany. Koniec. Koniec na dzisiaj. Do chaty jest 15:47. Do chaty zajadę za maksymalnie pół godziny, licząc na Hanauer korek, więc 16:20, max 16:30 powinien być koniec. A więc bardzo długi dzień dzisiaj, bo zaznaczę, że ja rano zacząłem o 5. Znaczy o 5 wyjechałem z domu. Gdzieś 5:10, 5:15, więc prawie 12 godzin, 11,5. To jest naprawdę bardzo długi dzień. No, godzinę się... I jak tam wygląda? Wjeżdża tam, czy nie wjeżdża? Bo jedzie, dobra, mogę jechać. Nie muszę przez Lidla jechać. Nie ma dużego koreczka tu do świateł. No bo kurde, pod rampą, kurde, tam godzinę ładowali, bardzo długo też. Tu w tym Volkswagenie też, kurde, strasznie długo zeszło. Chłopie, weź tam podjeżdżaj, kurwa, bo zaraz ci się z tego Range Rovera tutaj będą wsadzać inteligencie. Także, no cóż, poniedziałeczek taki sobie, a możemy zobaczyć sobie pogodę, kurde, jaka będzie jutro. W nocy -1 i opady śniegu. Także znowu może być nieciekawie. Zobaczymy, jak to będzie. Jak to będzie jutro. Także to by było na tyle dzisiaj i do następnego.